Cześć, nazywam się Paulina Stasik i biorę udział w wystawie Nostalgia – Poszukiwacze gasnących gwiazd. Na tej wystawie możecie zobaczyć moje trzy obrazy, mapę myśli, bezruch oraz rysując pejzaż. To może ja zacznę od obrazu Bezruch, ale muszę ten obraz opowiedzieć jakby w kontekście do innego obrazu. I chodzi mi o oswajanie strachów. I w tym obrazie on jest jakby bardzo wizualnie podobny do tego obrazu Bezruch, gdzie jest ta główna bohaterka i pojawiają się na niej małe postacie. Tylko że w tym obrazie wcześniejszym moim one się jakby tulą do tej postaci, jakby ona je otacza, one gdzieś tam w tych włosach są jakby przykryte jakby taką kołderką. I ja ten obraz zaczęłam malować, właśnie ten wcześniejszy, o którym opowiadam, podczas właśnie tych pierwszych tygodni no, tej barbarzyńskiej agresji Rosji wobec Ukrainy. I tak sobie wyobraziłam, że właśnie ludzie potrzebują takiej mocnej, mitologicznej wielkiej matki, do której się mogą właśnie tulić, właśnie która jakby to nie tylko te lęki odgania, ale właśnie próbuje je oswoić. Natomiast w obrazie Bezruch jest sytuacja odwrotna, dlatego że to wydaje mi się, że właśnie te strachy przejęły kontrolę nad tą główną bohaterką, dlatego że na tym obrazie są te małe postacie, które uosabiają różne właśnie emocje i one właśnie podgryzają tą główną bohaterkę, czy po prostu drażnią ją, ale właśnie ta twarz jest trochę jak taka zastygła, jakby nie wyraża emocji. No i trochę wygląda, jakby ją coś oślepiło. To znaczy jest jakaś przerażona, jest no właśnie w jakimś bezruchu, więc no tutaj sytuacja się odwróciła i te strachy po prostu przejęły nad nią kontrolę. Obraz Mapa Myśli jest największym obrazem, który do tej pory namalowałam. I to jest obraz, który właśnie zmieścił się na tę ścianę i ma dokładnie wymiary 4 metry na 2,5. Jest to obraz, który niejako wziął się ze snu. Sen był dosyć taki surrealistyczny, bo śniło mi się, że mogę podróżować jakby nad No, tak trochę właśnie nad lądami, nad rzekami, nad morzami i jakby mogłam to wszystko z góry widzieć i przybliżając się mogłam dostrzegać szczegóły, więc jakby widziałam właśnie te lądy, te kształty. I to też trochę było właśnie jako przyczynek do powstania tej warstwy wizualnej tego mojego obrazu. A druga część tego obrazu to są takie przeskalowane ręce, gdzie pomiędzy tymi palcami pojawiają się takie niebieskie nitki i na tych nitkach również pojawia się postać, to znaczy twarz w sumie. I właśnie dla mnie ręce są takim symbolem działania, tworzenia. No i trochę się tak przeciwstawiały te dwie siły, właśnie ta siła właśnie tego rozmyślania z tą ideą działania. No i jakby w lewym górnym rogu umieściłam siebie, kroczącą jakby po linii przerywanej i właśnie oglądającą to wszystko z góry, bo te postacie to właśnie były te moje wyśnione lądy, które ja jakby obserwowałam właśnie z góry. Więc trochę jest ten obraz o takim procesie w ogóle tworzenia, tak mi się wydaje, i po prostu zastanawiania się nad tym właśnie właściwie, co tutaj się wyprawia. <laughs> Chodzi mi o to, o czym właściwie to malarstwo jest i czy wszystko może być powodem do malowania, czy wszystko może być powodem do tworzenia, czy może malowanie jest jakąś, nie wiem, ucieczką od rzeczywistości, czego bym nie chciała, bo być może jest tak, że wiele tych moich motywów jakby nie odnosi się stricte do jakiegoś konkretnego wydarzenia tu i teraz, ale wydaje mi się, że one są mocno jakby osadzone właśnie raczej tak można powiedzieć, są przetrawione przez tą rzeczywistość. Trzecim obrazem jest obraz Rysując pejzaż, to jest obraz z 2024 roku i malowałam go podczas wakacji i trochę to jest taka sytuacja, jakby główna bohaterka leżała na plaży i <laughs> opalała plecy, tylko że ta kolorystyka jest, powiedziałabym, raczej niewakacyjna, raczej właśnie taka nostalgiczna, bo pojawiają się takie granaty, błękity, które raczej nawiązują do jakiejś melancholii. No i właśnie wydaje mi się, że ten pejzaż, który jest jakby narysowany na jej plecach, właśnie odnosi się do jakichś wspomnień i jest rysunek takiego słoneczka z drogą, ale trochę to wygląda, jakby to był rysunek dziecka.
No i pojawia się ten cień, który może symbolizować właśnie, że to ktoś narysował patykiem na plecach tej głównej bohaterki ten, że tak powiem, naiwny rysunek. Wydaje mi się, że ten obraz jest o takich wspomnieniach, które po prostu gdzieś w naszej świadomości się rysują i czasem po prostu nie jesteśmy w stanie o nich zapomnieć. I nawet w takich chwilach, jakby się wydawało, relaksujących, te wspomnienie, ono wraca mocno. I trochę jest jak taka rana na tych plecach. I trochę w tym obrazie jest taka tęsknota za tym czasem dzieciństwa, no bo ta główna bohaterka już jest dorosłą kobietą, ale jednak chowa się za kolanem matki, tak jakby pragnęła tego takiego połączenia czy powrotu do tego okresu, gdzie powinno być najlepiej i powinno być najbezpieczniej.